Filozofia na rowerze, odcinek 22. Dzisiaj krótko, mam nadzieję, chociaż temat bardzo głęboki, ważny, dotykający problem wielu z nas, coraz większą liczbę osób, a mianowicie depresja. Temat też modny, na pewno szeroko dyskutowany przez lekarzy, ale nie tylko. Mam na myśli psychiatrów, ale też przez psychologów, terapeutów, trenerów życia, coachów i innych ludzi, którzy mają kontakt z ludźmi innymi i interesują się jakby ich dobrostanem. I wcale nie uważam to za złe, że w temacie wypowiadają się tak profesjonaliści związani z psychologią, jak i gwiazdy, celebryci. Coraz więcej osób też przyznaje się, że ma takie problemy tego typu. No dobrze, ale do rzeczy szybciutko, bo też dużym problemem dzisiejszych ludzi, którzy mają większy kontakt z cywilizacją, żyją w mieście, w stresie, jedzą trochę byle co, czy tam dogadzają sobie, jest na przykład insulinooporność. Insulinooporność polega na tym, jak to obrazowo ujął doktor Sapolsky w swojej Zebra Book, że po prostu trzustka w pewnym momencie mówi dosyć, no more glukoza. To jest taki bunt. Dlaczego o tym mówię? Bo wydaje mi się, według tego, co poczytałem, posłuchałem, popatrzyłem przez już wiele lat, a co dopiero mi się powoli skleja w jedną całość, że podobnie może być z niektórymi chorobami psychicznymi, w tym z depresją, która jak wiadomo już też od wielu lat jest jakoś powiązana z systemem dopaminergicznym, serotoniną również, no i podstawowym artykułem farmaceutycznym w przypadku depresji są SSRI tak zwane, czyli inhibitory zwrotnego wychwytu serotoniny. I tu już nie będę wchodził w szczegóły. Wiele osób, które się tym interesują, doskonale wie, co to jest. Ale ostatnio też przeczytałem ciekawy artykuł, krótki, bo krótki, taki typu pop medic, o tym, jak powiązana jest dopamina z serotoniną. Że jak jednej jest za dużo, to druga spada i odwrotnie. To podobnie trochę jak z testosteronem i oksytocyną na przykład. Jest jakiś balans. Albo równowagą potasowo-sodową. To wszystko jest chemia. Także niech nikt mi nie mówi o depresji, że to jest widzimisię, bo nie jest. Od razu to mówię. To jest choroba, trudna choroba mózgu i całego ciała oczywiście poza tym, której leczenie wymaga w większości przypadków farmakologicznego ustawienia. Dlaczego? Otóż serotonina, taki śmieszny neuroprzekaźnik, jest podstawowym przekaźnikiem przyjemności. Takiej prostej. Natomiast dopamina działa nieco inaczej, bo dopamina wydzielana jest w momencie oczekiwania nagrody. Mówi się układ nagrody, że jak coś dostajesz, to się cieszysz. Nie, jak coś dostaniesz, jak masz coś dostać, jak na coś liczysz, czekasz na to, wtedy się najwięcej dopaminy wydziela. No a co w dzisiejszych czasach mamy? No w dzisiejszych czasach mamy nadmiar bodźców i oczekiwań i być może okazji, w których chcesz się wykazać, a nie bardzo jest jak się okazuje, <laughs> nomen omen, bo dużo tych rzekomych okazji to są napompowane przez media czy marketing głupie wizje dotyczące jakoby twojej osoby, a które się nijak nie mają do rzeczywistości. To jest pierwsza rzecz, jaką sobie trzeba uświadomić. Żeby uniknąć depresji, bo jak już jest depresja, to już jest po ptokach. Znaczy nie po ptokach, da się wyjść z tego oczywiście, ale niełatwo. Dlatego profilaktycznie każdy człowiek powinien trochę zwolnić, wyciszyć swoje Oczekiwania. Też takie, które są narzucane przez innych. Że masz być tym i tym, ostatnio możesz być kim chcesz, co jest jeszcze gorsze moim zdaniem, bo mówi, że jak będziesz odpowiednio starał, to będziesz drugą Celiną Dioną albo inną Adelą. No nie, każdy jest inny, każdy musi robić to, co czuje, a nie to, co tam ktoś mu wizję sprzedał, bo często tak jest, że mimo, że coś czujesz, że inaczej byś coś robił, że chcesz zostać pilotem śmigłowca, nie, ale bo powiedzieć za trudne to jest, zacznij śpiewać. No okej. Okay. Głupi przykład, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Więc w zderzeniu z zbyt dużą ilością oczekiwań bodźców nadchodzących rzekomo przyjemności, które okazują się nieprawdą, no bo marketing ci coś sprzedaje, wizję o tobie, a to jest oczywiście bójda, żebyś coś tylko kupił. Więc ta dopamina wciąż rośnie. Organizm w pewnym momencie chce więcej, więc są sztuczne sposoby na dostarczenie dopaminy, pewne produkty spożywcze i tak dalej, to już tam nie będę wnikał. Ale to sztuczne pompowanie dopaminy powoduje też spadki serotoniny. Czyli generalnie zaburza się równowaga neuroprzekaźnikowa w organizmie, głównie w mózgu. Mam nadzieję, że nie słychać teraz. Ha. Jadą i jadą, panie. Te samochody. Gdzie oni tak jadą? Za tymi przyjemnościami jadą. Dobra, nieważne. My teraz jedziemy też. O! No, czyli po prostu mózg w pewnym momencie receptory serotoninowe dostają za mało, albo ta serotonina jest źle zagospodarowana, jest utylizowana, bo jest jej za dużo. Bo to ktoś, kto wie, jak działają połączenia synaptyczne i ich właśnie dyspozycję neuroprzekaźnikami, no to będzie wiedział, że mogą być dwa jakby źródła braku serotoniny. Ona jest albo za bardzo, za szybko wychwytywana z powrotem, albo jest zbyt szybko wydalana. I co trzeba zrobić, to właśnie sprawić, żeby ta serotonina tam se trochę bardziej krążyła, więc ograniczyć jej wychwyt zwrotny, więc to są leki. Więc na początku najprawdopodobniej jak już ktoś ma zdiagnozowaną klinicznie depresję, Powinien jednak wziąć leki, nie bać się, że to jest oznaka, że jest pewnie wariatem, że jest chory i tak dalej. No nie, to tak jak na insulinooporność coś się bierze, na cukrzycę też. Z tym, że akurat z depresji można wyjść. To jest ta nadzieja, bo z cukrzycy to już czasem nie. Ale można też jej zapobiegać, <laughs> tak samo jak depresji. To bardziej zawsze polecam. To w każdym razie farmakoterapia to jedno, ale drugie to jest też psychoterapia, no bo farmakoterapia ustawia z powrotem jakby poprawny bilans neuroprzekaźników w organizmie. Natomiast psychoterapia ustawia rozumienie pacjenta też na odpowiednim poziomie, przestawia priorytety, pokazuje ważniejsze obszary działań w życiu niż to, co mówią w telewizji i w internecie, piszą i na YouTubie opowiadają, tak jak ja. Z tym, że akurat nic nie sprzedaję. Zawsze, już na koniec tylko powiem, bo pewnie do depresji będę wracał i do chorób związanych z neuroprzekaźnikami, z mózgiem i tak dalej. Ale na koniec wam powiem, ja niczego nie sprzedaję. Uważajcie na takich ludzi, którzy tam podają linki do jakichś tam partnerów, sponsorów. To oglądać można, ale trzeba z tym uważać. Także powodzenia. Zapobiegajcie przede wszystkim. Odnajdźcie siebie, odnajdźcie obszar, w którym będziecie się spełniać. Pasję i do następnego razu. Do usłyszenia.